Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej mikrorecenzji. Pełną recenzję oczywiście jak zawsze znajdziecie na YouTube. Tym razem jest to Kołtun się jeży Wojciecha Cejrowskiego. Jest to jedna z jego pierwszych książek, pisana w latach 90., bodajże w 95, ale głowy nie dam. I jeśli chodzi o moją króciutką opinię o tejże książce, no to kochani, muszę wam powiedzieć, że był to strasznie zmarnowany czas. Pan Wojtek chyba teraz zrobił jakieś wznowienie tej książki i to dlatego się tylko na nią natknąłem. I tak zasadniczo, no to ona orbituje głównie wokół naszego autora i albo na jego odpowiedzi na listy czytelników, albo o jego programie WC Kwadrans, albo też o troszkę jego poglądach i tego typu rzeczach. No generalnie czyta się to ciężko, i o Radiu Kolor jeszcze, o jego pracy tam. Czyta się to dość ciężko. Moim zdaniem zmarnowany czas, dlatego leci 5 na 10. Raczej odradzam, ale możecie posłuchać jeszcze na YouTube. I to już wszystko. Dzięki. Cześć!